Gdzie jest Luki? Tu jest! Cześć i czołem, witam was po bardzo długiej, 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 długiej. Jakkolwiek by to nazwać, witam was bardzo serdecznie po długiej przerwie na moim kanale w dostawie filmów. Ten vlog powstał, no w sumie jest to kolejny vlog informacyjny, który powstał specjalnie po to, abym poinformować was o paru bardzo pozytywnych rzeczach, które zmieniły się i zmienią na moim kanale lub już się zmieniły. Po pierwsze i najważniejsze, spełniło się moje największe marzenie. Już o tym kiedyś mówiłem, ale to jeszcze jak miałem tak z 1000 widzów mniej, że moim największym marzeniem jest oczywiście zostać pełnoprawnym, pełnym partnerem YouTube, co się właśnie niedawno stało, z czego jestem straszliwie zadowolony. Naprawdę się cieszę, że mi się udało w końcu dojść do tego poziomu, gdzie mogę naprawdę dostać partnerstwo i wszystkie prawa do wszystkich moich filmów, a propos właśnie jeśli chodzi o prawa i tak dalej. Wszystko zaraz powiem szczegóły, od kogo te partnerstwo dostałem i co się z tym wiąże, jakie z tego korzyści będę czerpać i tak dalej. Partnerstwo dostałem od firmy, która nazywa się Acifin, która jest częścią, jednocześnie taką mniejszą częścią, odnogą od firmy Broadband TV. Partnerstwo dostałem naprawdę w bardzo ekspresowym czasie, bo było to od momentu zgłoszenia się do chęci zostania partnerem. To minęło jakieś do 3 dni łącznie, jeśli wliczając to podpisanie umowy, bla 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 i partnerstwo już mam lada moment. <laughs> Nie pasuje. Rym, ale nieważne. Wcześniej już miałem partnerstwo, ale to jest takie partnerstwo takie ogólnodostępne, czyli po prostu każdy je ma. Partnerstwo było to od YouTube'a, po prostu od YouTube'a. Trzeba było, żeby się zgłosić do tego programu partnerskiego YouTube, trzeba było zgłosić jeden swój film do tego, jak to się mówi? Do programu zarabiania. I wtedy YouTube tam sprawdzał jakieś tam duperele, lelele i wtedy dawał wam takie partnerstwo, które dawało wam nic innego niż tylko możliwość zarabiania poprzez Google AdSense. Google AdSense to jest po prostu taka stronka każdego, kto te pieniądze zarabia i tamte pieniądze sobie wpływają, później z tej strony przelewają ją, czy ja mam przelać, nie wiem nawet, bo jeszcze pieniędzy nie dostałem nigdy. <laughs> Przelewają ją na moje konto bankowe, czyli musicie mieć ukończone 18 lat lub podać numer bankowy, numer faktury bankowy, <laughs> numer bankowy od swoich rodziców, jeżeli tych lat 18 ukończonych nie macie.
No i te partnerstwo dawało, oprócz tego, że można zarabiać na filmach i to niewiele, to dawało jedynie tylko tyle, że można było, taka dodatkowa opcja, można było dodawać miniaturki i można dalej do filmów. Wcześniej kiedyś tam, kiedy partner to była taka jakby nowość, to wtedy nie było takiego jakby mniejszego partnera, tak jak właśnie teraz jest od YouTube. I miniaturki filmów były zarezerwowane tylko i wyłącznie dla partnerów YouTube. Teraz to się zmieniło, teraz praktycznie każdy może te miniaturki dodawać, jeżeli się postara. A co daje mi mój pełny partner, którego ostatnio, niedawno oczywiście nabyłem? Po pierwsze, mam wszelkie prawa, wszystkie prawa do wszystkich moich filmów, jakie przesyłam, czyli obojętnie, czy to będzie filmik, powiedzmy, z Risena, czy to będzie z Metro 2033, z Amnezji, z Cryostasis, może być nawet z Cry of Fear, z wszystkiego, co wrzucę, wszystko jest moje, mam do tego pełne prawa autorskie i mogę na tym zarabiać. Ale szczerze mówiąc, jak kiedyś tak padła mi taka myśl do głowy, że fajnie by było mieć partnerstwo YouTube, to akurat wtedy nie myślałem kompletnie o kasie i nawet teraz tak nie myślę o kasie. Bardziej interesowało mnie takie, że partner jest to takie wyróżnienie z tłumu jakby, czyli że z jakiegoś tam setek tysięcy użytkowników akurat ja i kilkaset innych osób, czy kilka tysięcy ma tego partnera i ma tam dodatkowe opcje na swoim kanale, które również wyróżniają go z tłumu. Czyli takie dodatkowe opcje, oprócz tego, że mam wszelkie prawa autorskie do swoich wszystkich przesłanych filmów, oprócz tych, w których jest jakaś muzyka, do której nie mam praw. Wtedy nie mogę na takim filmie zarabiać. To jest tylko jedyny taki minus. Ale to zawsze jest, nawet kiedy, jeżeli nie mamy, i przepraszam, <laughs> partnera YouTube, to czy partnera od firmy, to nie możemy za bardzo używać na przykład jakichś znanych artystów muzyki, a jeśli już możemy, to nie możemy na nich zarabiać, także to nic się nie zmieniło. Co jeszcze? Banery, banery. Co to są banery? Wchodzicie na mój kanał w tej chwili i patrzycie na samej górze, jak widzicie, mam banery, czyli macie po prostu ikonki tam z Face'a, z Steama, z tego co pamiętam Google+, macie nawet tam Q&A, które w tej chwili na chwilę obecną nie działa. Nie wiem, coś mi się stało, muszę to jeszcze raz wrzucić te banery, linki do tych banerów. I jeszcze co z prawej strony obok tego, z tego co pamiętam, linku, czy też odnośnika do Face'a macie również właśnie tam kanał tej firmy, która właśnie dała mi partnerstwo, czyli Acifin. Tam właśnie jest od nich kanał. Oni przed założeniem, przed zawarciem ze mną, przepraszam bardzo, partnerstwa, Napisali, że bardzo miło byłoby, gdy już tego partnera się dostanie, aby właśnie polecać ich firmę na swoim kanale w banerach. Tak też zrobiłem z miłą chęcią. I tam właśnie, to już chyba wszystko powiedziałem. Co jeszcze? Jakieś tam linki niestandardowe. Mogę sobie ten baner zmniejszać, zwiększać jak chcę. Mogę robić różne inne rzeczy, które są jakby zablokowane dla zwykłych użytkowników. Między innymi jakieś tam linki niestandardowe. Jeszcze tym się wszystkim do końca nie bawiłem, dlatego nie mogę wam powiedzieć, co tam jeszcze ciekawego mogę zrobić, ale naprawdę jestem bardzo zadowolony, że mam te partnerstwo. Wracając do samego tła, widzicie, że mam takie fajne, profesjonalne tło, które bardzo mi się spodobało. Zrobił je dla mnie użytkownik o niku dokładnie Ronis, tak kazał siebie przedstawić. Link do jego kanału macie w opisie filmu lub gdzieś tu będzie adnotacja na filmie tym, który właśnie teraz oglądacie. I tam możecie się go zapytać, może wam też zrobi jakieś fajne tło na kanał. Zrobił mi również fajny trójwymiarowy awatar. I w sumie to byłem bardzo wymagającym klientem, bo strasznie dużo wymagałem od niego, tam wymagałem. To znaczy dużo mu pisałem szczegółów i tak dalej. I w sumie mój pomysł na te tło, czyli te boki z prawej i lewej strony, to w sumie był taki mój pomysł, który on wykonał. I z tego, co mi mówił właśnie podczas tego, jak on to tworzył, to byliśmy właśnie w kontakcie na GG. No i on właśnie powiedział, że pierwszy raz ktoś... Pierwszy raz takie tło po prostu robi. Czyli ktoś, jestem pierwszą osobą, która na takie coś wpadła. <laughs> Także nie wiem, czy on wam zrobi te tło, jak coś, to możecie pisać do niego. Już go uprzedzałem, że <laughs> możliwy jest ze strony waszej, czyli moich widzów, spam w jego kierunku właśnie o te tła. <laughs> Także Ronisie, bardzo Ci dziękuję za współpracę, za piękne tło i piękny awatar do moich filmów. Jestem Ci bardzo wdzięczny, dlatego tutaj wspominam jeszcze raz, link do jego kanału macie w opisie lub gdzieś tu będzie adnotacja, w którą możecie kliknąć i na jego kanał wejść. Kolejną ważną rzeczą jest, dla mnie bardzo ważną, dla Was zapewne również też, ponieważ od tego zależy to, jak wrzucam, jaką częstotliwością wrzucam filmy. A mianowicie jest to mój komputer. Właśnie dzisiaj, czy też wczoraj dostałem powiadomienie, że mój komputer jest właśnie w trakcie składania i za niedługo być może go dostanę, może jeszcze przed świętami, chociaż tego do końca nie jestem pewien. Pewnie jesteście strasznie ciekawi, co w tym komputerze się znajduje, jakie parametry ma itp. itd. Wszystko macie w tej chwili w opisie, a raczej tam powinno być, jeśli nie, to mi dajcie znać. Komputer Jak już obiecałem, coś jakoś straciłem wątek ostatnio, już dawno w ogóle nie mówiłem do kamery ani nic, ani nie nagrywałem żadnych filmów i po prostu jakoś tak muszę się przygotować, przystawić do tego z powrotem, ponieważ już się od tego lekko odzwyczaiłem, ale ta przerwa, powiem wam, że zrobiła mi bardzo dobrze, ponieważ teraz mam jeszcze większy zapał niż na początku wcześniej. Także wracając do mojego komputera, który no... Może tak, na fejsie pisałem wam, że właśnie ten komputer został przeze mnie zakupiony i pytaliście się gorączkowo, ile właśnie kosztuje. No, cena nie była zbyt niska i szczerze mówiąc nigdy nie wydałem tyle na kompa. Obiecałem właśnie na fejsie, pisząc wam tam, że na 100% i podam właśnie wam tę kwotę i parametry tego komputera, czy też jego części właśnie w tym vlogu, który teraz właśnie oglądacie. Więc jego cena, uwaga, uwaga, to dokładnie 4483 zł i 0 groszy. Tak, wiem, to jest najdroższy komputer, jaki kupiłem zazwyczaj. Kupowałem kompy za 2000, ale za 2000 to są właśnie takie kompy, takie na parę lat po prostu, które posłużą wam tam do 3 lat i później znowu trzeba je wymieniać. A ten mam nadzieję, że będzie mi służył 10 plus lat. Także wszystkie elementy tegoż to komputera macie w opisie tego filmu. Zapraszam serdecznie, jeśli ktoś jest ciekawy. Użytkownik o niku Master of Poopers <laughs> 95. Bardzo mu dziękuję, jeśli to oglądasz, naprawdę ci dziękuję, ponieważ pomogłeś mi straszliwie przy wybieraniu tych wszystkich elementów tegoż to komputera. Naprawdę mam nadzieję, że to będzie wszystko oczywiście współgrało, ale właśnie ten użytkownik Master of Poopers, to właśnie on mi zaproponował tą pomoc, ponieważ pisałem, pamiętacie, na fejsie, że potrzebuję pomocy do składania tego sprzętu. Właśnie tak. Jako pierwszy właśnie on się zgłosił i od razu pokazał <laughs> swoją klasę, że potrafi naprawdę ogarniać wszystko, jeśli chodzi o ten sprzęt. Ja też tam, no co nieco, coś mi tam świta, coś mi tam świta, ale jednak nie na tyle, żeby idealnie, czy też dobrze wybrać sprzęt, który ma ze sobą oczywiście jakoś tam współgrać. <laughs> Także tobie, Master of Poppers, nie wiem, jak w ogóle mam do ciebie mówić, bardzo dziękuję za pomoc i mam nadzieję, że jak przyjdzie sprzęt, w końcu będzie ze sobą wszystko współgrało i takie gry jak Skyrim, jak Risen 2, Dark Waters oraz oczywiście Wiesiek 2, Wiesia 2, nie będzie problemu, jeśli chodzi na przykład o samogranie lub nawet i nagrywanie na full detalach tych oto gier, które w mym sercu znalazły sobie pierwsze miejsca, wszystkie trzy.
Także wszystkie ważkie i bardziej ważkie <laughs> informacje podałem tutaj w tym oto filmie, a z mniej ważkich informacji właśnie zrobiłem małą głupotę na Steamie, ponieważ miałem, jak pamiętacie, swoją grupę Steam, która miała już 120, jakby to nazwać, po prostu 120 osób dołączyło do tej grupy. Ja jakoś, nie wiem czemu, ale jaki jestem głupi, po prostu odeszłem z tej grupy i no i po prostu wy zostaliście tam w tej grupie jakby sami. I teraz postanowiłem, pomyślałem sobie, Jezus, przecież ta grupa to jest chyba jedyny sposób, w jaki możecie się ze mną kontaktować tak jakby na żywo. Dlatego chciałem wrócić do tej grupy z powrotem, jednak nie, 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 Steam powiedział nie, wypier idź stąd, bo ty odeszłeś, więc nie możesz do niej wrócić jako administrator, właśnie, mogę tam wrócić jako osoba, która chce do niej dołączyć, a nie jako nią jakby sterować, rządzić czy tak dalej. Może da się właśnie do niej wrócić, ale nie jestem pewny, dlatego tutaj pytanie pada do was, czy da się wrócić jako administrator do swojej grupy Steam. Ja próbowałem tam w jakichś opcjach kombinować, naprawdę nie da rady, dlatego stworzyłem drugą grupę Steam specjalnie dla was. Jeśli by nie dało się do tej starej grupy Steam wrócić, to bardzo was... <laughs> Zaś mi się plącze język. To bardzo was proszę, abyście tamtą starą grupę opuścili, po prostu odeszli od tej grupy i wrócili, <laughs> Jezus, jak to powiedzieć? Odeszli z tamtej grupy. Jezus, to jest strasznie, strasznie trudny temat. <laughs> Nie, tak naprawdę to chcę, żebyście z tamtej grupy, już to mówię po raz trzeci, z tamtej grupy odeszli i dołączyli do grupy, nowej grupy, którą stworzyłem specjalnie dla was. Oczywiście macie link w banerze, tam jest takie logo Steam w tle mojego kanału. Macie logo Steam, klikacie, tam jest moja nowa grupa Steam, do której możecie dołączać i dzięki której mam z wami kontakt, a raczej wy ze mną na żywo. Także to były te mniej ważkie informacje, bardziej ważkie już powiedziałem, czyli partnerstwo dostałem. Komputer już niedługo przyjdzie i chyba mogę wam wysłać w sumie fotkę tego komputera, jak już przyjdzie na fejsie, dlatego myślę, że to było wszystko. Napiszcie mi o tej grupie Steam, czy da się do niej wrócić jako administrator i nią dalej rządzić, czy niestety już nie da z tym rady. Ten Steam jest strasznie głupi. Ja już kończę, bo mi się bateria rozładowuje, widzę w aparacie szybko, także trzymajcie się, no i cześć!